Powoli dojeżdżam do stacji paliw.
Skręć w prawo.
Przed granicą z Danią. Na wiosce. Oczywiście dla oszczędności. Zobaczymy, po ile będzie paliwo. Na stacjach na autostradzie jest po 2 coś. 2 euro, ponad 2 euro.
Za 300 metrów na rondzie drugi zjazd.
Przed chwilą była jedna stacja, to było euro 75 przy drodze. Tu jest stacja, którą często odwiedzam, gdy jadę do Danii i wracam z Danii. 90 albo nawet 95%
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
przyjazdów tu przejeżdżam, gdy są sklepy zamknięte. Jest północ, po północy albo 5 rano. Teraz jest 5 rano. Jak widzicie, euro 70 bez jednego centa, jest Lidl z boku. Jak widać, już stacja otwarta, sprzedawczyni w środku. Ale ja będę płacił tu przy terminalu, żeby było szybciej. Tak, tylko muszę podjechać pod tamte dystrybutory. Tu nie ma diesla. Niechcąco mi się trąbnęło, mam nadzieję, że nikt nie przyjdzie. Zatankuję i będę miał jeszcze 100 km do celu.
Paleta rozładowana. Stanąłem na publiczny parking. Zauważyłem taki samochodzik. Spalony. Paka pusta.
Stoję niedaleko firmy Idę Spać. Parking ogólnodostępny, bez zakazu, bez niczego. Jedna lampa się ostała. Nie wiem, czy to będzie widać, ale jest dom opuszczony z jakimś zbiornikiem.
Zjedź w prawo.
Budynek opuszczony, tu mam parking. Staję na parking, jutro mam dopiero załadunek w Niemczech.
Za 200 metrów miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
Jutro załadunek dopiero w Niemczech, więc mam czas. Tak, więc mam czas i idę zwiedzić to miejsce. Może mi się uda tam wejść.
Miejsce docelowe.
Jest wejście do góry, więc sobie wejdziemy. Jak widzicie, jakieś podajniki taśmowe. Pełno taśmociągów. Leje z piaskiem, leje sypowe. Wygląda na to, że tu piasek wydobywali.
Miejsce zaliczone. Tu sobie rzeczka płynie. Jakieś pastwiska, bo jest ogrodzone kablem. Pastwiska, gdzie krowy się pasą w lato prawdopodobnie. Tu remontują wiadukt. Nie wiem dokładnie, czym ten zakład się zajmował, ale były jakieś leje sypowe, w których było pełno piasku drobnego. W budynkach, w garażach było pełno wapna, białe wapno. Był jeden silos, w którym też było pełno wapna. Są ścieżki pieszo-rowerowe, gdzie można sobie pospacerować wśród drzew i pastwisk. Ja znowu będę przechodził pod autostradą <clears throat> i będę szedł do samochodu. Stoję na parkingu przy autostradzie. Dostałem informację, że jutro załadunek w Niemczech. Do załadunku mam 200 km. Jutro załadunek, rozładunek w poniedziałek. Więc na spokojnie popatrzę sobie w internecie, czy jest coś ciekawego w tym mieście, w którym mam rozładunek. Jak będzie co do pozwiedzania, to pojadę. Nie będę stawał po drodze i żeby pozwiedzać sobie miasto. A jak nic nie będzie, to po prostu podzielę sobie to. <clears throat> No i tyle. Chociaż to jeszcze nie jest stuprocentowo pewne, bo nie ma jeszcze zlecenia. Dostał szef tylko adres i miejsce. <clears throat> Ale jeszcze najważniejszego dokumentu nie ma. Zlecenia transportowego.
Więc szkoda by było teraz jechać 200 km, a później by się okazało jutro, że anulowane. Jest godzina 9:46. Trochę się zmęczyłem, wspinając się po tych górach i mówiąc do was. Teraz sobie pójdę na parking, do restauracji na parkingu, skorzystam z toalety, zobaczymy, czy są płatne, czy darmowe. Później sobie zrobię obiad. Posklejam jakieś filmiki zaległe. I pójdę prawdopodobnie spać. Długo nie spałem, 4 godziny. Nagram wam kolejną część, jak już będę w samochodzie. Godzina 17. Ja sobie pospałem. Lecę na Niemcy. Na parking przed Hamburgiem. 215 km.
Skręć w lewo.
Dzisiaj już raczej nic nie będzie. Jadę na ten parking, gdzie ostatnio testałem, jak wracałem z Hamburga do Niemiec na pusto. I czekałem na załadunek. Zjadłem sobie obiad. 2 godziny jazdy, będę na miejscu o 19. Muszę schować telefon, bo są kamery na wyjeździe. Co mi później mandat nie przyjdzie. Za to, że nagrywam. Dwie kamery.
Jak byłem na urbexie, mówiłem wam o tym adresie, co dostałem na załadunek. Prawdopodobnie tego załadunku nie będzie. Został anulowany. Właśnie przerzucam pliki. Pliki z drona na telefon, żeby skleić film. Nie śpieszę się, jadę 80. Żadnej ciężarówki nie ma, jak będzie jakaś jechała, to przyspieszę, żeby nie zwalniać nikogo. No i jak coś będzie ciekawego na drodze, to wam będę nagrywał.
Zjedź w prawo. Następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Za 200 metrów miejsce docelowe będzie po prawej stronie.